Donald z kaczką w ciągłym sporze. Jak on chce, ona nie może. Gdy on nie chce, ona musi, bo nieważne o co kłótnie. On do przodu, ona w tył. Kto ma przed kim, kto za kim iść. Jedno w lewo, drugie w prawo, gawieć obu bije brawo. Lecą pióra, chrypią gardła, wnet zakłady będą stawiać, bo na świecie jest już tak, każdy swoje racje ma. I nie widzą, że swą kłótnią same się na obiad skubią, aż gospodarz łby im utnie, w garze zakańczając kłótnie. Stare porzekadło uczy, niosąc prawdę oczywistą, gdzie dwóch się pokłóci, tam trzeci skorzysta.